Dlaczego właściwie nie każda pochwała jest dobra i czy błędy to na pewno porażka? No i jak efektywnie korzystać z informacji zwrotnej? Witamy serdecznie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej informacji zwrotnej. To fascynujące narzędzie w uczeniu się. Potrafi zdziałać cuda, serio. Ale równie łatwo może okazać się, nieskuteczne albo nawet zaszkodzić. Mamy sporo ciekawych przemyśleń na ten temat.
Rzeczywiście, informacja zwrotna to potężna rzecz. Badania, na przykład te Johna Hechtigo, pokazują, że jej wpływ na wyniki w nauce może być, no wiesz, nawet dwukrotnie większy niż innych działań edukacyjnych. Ale to nie jest takie proste. Kluczowe jest zrozumienie, jak i kiedy ona naprawdę działa, bo działać może bardzo różnie.
Nasz podcast to zaproszenie dla studentów, pasjonatów psychologii oraz dla wszystkich, którzy chcą zrozumieć, dlaczego myślimy i czujemy w taki, a nie inny sposób.
Chociaż w tworzeniu treści pomaga nam sztuczna inteligencja, to sercem tego kanału jest prawdziwa ciekawość i chęć dzielenia się wiedzą.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, a chcesz pomóc w jego rozwoju, koniecznie kliknij przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.
Serdecznie dziękujemy.
Czyli punktem wyjścia wydaje się być ta koncepcja luki, o której pisał Sadler. Mam rację? Chodzi o ten dystans między tym, gdzie ktoś jest, a gdzie powinien być. Czyli między tym, co umie, a tym, co ma umieć, tym celem, kryteriami sukcesu. Wydaje się logiczne, ale pewnie w praktyce nie zawsze łatwo to określić.
Dokładnie tak. Bez jasnych celów, bez kryteriów sukcesu, zrozumiałych i dla nauczyciela, i dla ucznia, informacja zwrotna trochę traci sens. Wisi w powietrzu. Musimy wiedzieć, dokąd idziemy, żeby ocenić, jak nam idzie, no i co robić dalej. To właśnie jasno określone cele pozwalają skutecznie tę lukę zmniejszać.
Okej, rozumiem. Zmniejszanie luki to główny cel. Ale czy dobrze skonstruowana informacja zwrotna ma jeszcze jakieś inne, konkretne funkcje?
Oj, ma ich całkiem sporo. Może wskazywać kierunek, wiesz, co dalej robić. Może pomagać skupić się na tym, co najważniejsze w zadaniu. Co istotne, może podpowiadać konkretne strategie, procesy myślowe, jak inaczej podejść do problemu, jakich narzędzi użyć. Niezwykle ważne jest też korygowanie błędnych przekonań, nieporozumień. No i oczywiście może też motywować, chociaż tutaj zaraz dojdziemy do pewnych ale.
Zauważyłem też, że podkreśla się, że feedback zwykle pojawia się po instrukcji, po jakiejś próbie nauczenia, czyli jego skuteczność zależy od tego, co było wcześniej, od jakości nauczania.
Absolutnie.
Jakość nauczania to podstawa. Dobra informacja zwrotna nie zastąpi słabej lekcji, ale świetnie uzupełni tę dobrą. Co więcej, fantastycznie wykorzystuje coś, czego się często boimy – błędy. A błędy to nie jest katastrofa. To naturalna część procesu uczenia się i to dla każdego, nie tylko dla tych, co mają trudności.
Czyli błąd to właściwie informacja. Taka różnica między tym, co już wiem, a tym, czego jeszcze nie wiem, ale chcę się nauczyć. To naprawdę zmienia perspektywę. Koniec z traktowaniem błędów jak, no wiesz, jak porażki.
No właśnie. Świadomość tej różnicy, tego błędu jest niezbędna, żeby pójść dalej. Błąd stwarza idealną okazję do nauki. Naprawdę.
Wspomniany John Hattie proponuje taki użyteczny model, oparty na trzech kluczowych pytaniach, na które dobra informacja zwrotna powinna odpowiadać. Pierwsze. Dokąd zmierzam?
To aż zaskakujące, jak często uczniowie zapytani o cel lekcji mówią skończyć zadanie albo napisać wypracowanie. Zamiast, powiedzmy, nauczyć się analizować tekst albo zrozumieć proces fotosyntezy. Skupiają się na wykonaniu, nie na zrozumieniu, nie na umiejętności.
Ciekawe jest to porównanie ze sportem. Tam młodzi ludzie często potrafią precyzyjnie określić cel, poprawić serwis, szybciej biegać, a w szkole celem staje się głównie zaliczyć. Trochę smutne.
Tak, to pokazuje pewien problem. Ale są też inspirujące przykłady. Historia Samanthy Smith. Ona kładła nacisk na ustalanie z uczniami celów. Ambitnych, ale realistycznych. I to przyniosło świetne rezultaty. Cele mają znaczenie, zwłaszcza te, które stanowią wyzwanie. Bo informacja zwrotna dotycząca czegoś banalnie prostego, no, ma małą wartość. Potrzebne jest wyzwanie, żeby feedback miał na co działać.
Okej, czyli jasny, ambitny cel to podstawa. Drugie pytanie w modelu Hattiego. W jaki sposób do tego dochodzę? Czyli jak mi idzie?
Tu wchodzi informacja o postępach. Najlepsza jest ta bieżąca, kształtująca. Taka, która odnosi się do kryteriów sukcesu, które ustaliliśmy wcześniej, a nie porównuje nas z innymi. Chodzi o to, by pokazać, co już działa, a co jeszcze nie, w odniesieniu do celu. Badacze jak Dylan Wiliam podkreślają wagę strategii, które pomagają uczniom samym monitorować swoje postępy, rozumieć, gdzie są.
I wreszcie trzecie pytanie, podobno kluczowe. Jakie są następne kroki? Co dalej?
To pytanie pcha nas do przodu, pomaga rozwijać samodzielność w uczeniu się, tę samoregulację. Zachęca do głębszego zrozumienia.
Te trzy pytania można powiązać z czterema poziomami informacji zwrotnej. Pierwszy to poziom zadania. Brzmi dość podstawowo.
Tak, i jest zdecydowanie najczęstsze w szkole. Koncentruje się na tym, czy zadanie jest zrobione dobrze, czy odpowiedź jest poprawna, czy czegoś brakuje. Dostarcza konkretnych informacji. Koryguje. Jest skuteczny szczególnie na początku nauki czegoś nowego. Przykład.
Twoim celem było opisać etapy procesu. Pierwszy opisałeś dobrze, ale potem kolejność się miesza. Spójrz jeszcze raz na schemat, ponumeruj kroki i spróbuj opisać je po kolei. Konkretnie o zadaniu.
Rozumiem. Takie sprawdzenie dobrze, źle. Ale podejrzewam, że prawdziwa nauka zaczyna się głębiej. Poziom drugi. Poziom procesu. Na czym on polega?
Tu schodzimy głębiej. Do strategii, jakich użyliśmy, wykonując zadanie. Feedback na tym poziomie nie mówi tylko, czy jest dobrze, ale jak ktoś do tego doszedł i czy można było inaczej, lepiej. Może sugerować alternatywne metody, pomagać wykryć błędy w rozumowaniu, wskazywać powiązania między pomysłami. To wspiera głębsze uczenie się, takie prawdziwe rozumienie. Przykład. Miałeś porównać te dwie teorie. Zamiast tylko opisywać je osobno, zastanów się, w czym są podobne, a czym się różnią. Jaka jest między nimi relacja? Może spróbuj zrobić mapę myśli.
To już brzmi znacznie mocniej. A trzeci poziom, poziom samoregulacji, wydaje się iść jeszcze dalej, w stronę samodzielności ucznia.
Dokładnie. Tutaj informacja zwrotna pomaga uczącemu się monitorować i zarządzać własnym procesem uczenia. Jak oceniać swoje postępy, jak radzić sobie z trudnościami, skąd wiem, że rozumiem, kiedy poprosić o pomoc, a kiedy próbować dalej samemu. Feedback na tym poziomie buduje pewność siebie, zachęca do szukania informacji, uczy myślenia o własnym myśleniu. To bardzo ważne. Przykład. Zauważyłam, że gdy utknąłeś na tym zadaniu, od razu spojrzałeś na mnie. Zastanów się, co dokładnie sprawiło ci trudność, jakiej strategii użyłeś, czy jest inna, której mógłbyś spróbować, zanim poprosisz o pomoc? Albo pozytywnie. Świetnie, że sama sprawdziłaś odpowiedź w słowniku. Czy wiesz, dlaczego wcześniej popełniłaś błąd w tym słowie? Jak do niego doszłaś? Czy ta strategia sprawdzania przyda ci się w przyszłości?
Zadanie, proces, samoregulacja. Wszystkie wydają się bardzo konstruktywne. Ale jest jeszcze czwarty poziom. Poziom ja. I tu chyba robi się ślisko, prawda? Tu wchodzą pochwały.
Tak, ten poziom odnosi się bezpośrednio do osoby. Często w formie ogólnej oceny albo właśnie pochwały. Jesteś taki mądry, świetna robota, zdolna dziewczyna. I tu dochodzimy do pytania z samego początku.
Czyli dlaczego nie każda pochwała jest dobra? To wydaje się sprzeczne z intuicją. No bo hej, przecież lubimy być chwaleni, to nas motywuje, nie?
Lubimy, to prawda. Pochwały są miłe. Tylko że problem w tym, że niosą zaskakująco mało informacji użytecznych z punktu widzenia nauki. O zadaniu, o procesie, o samoregulacji. Badania pokazują, że ich wpływ na realne osiągnięcia jest, Znikome, a czasem nawet negatywne. Co ciekawe, informacja zwrotna na poziomie zadania czy procesu, ale bez tej ogólnej pochwały, okazuje się znacznie skuteczniejsza.
Ale dlaczego? Co jest złego w powiedzeniu komuś jesteś inteligentny albo dobrze ci poszło? Wydaje się takie naturalne.
Od zadania, od strategii, od procesu uczenia się skupiają uwagę na osobie. Jestem chwalona, jestem mądry, a nie na tym, czego się uczę. Po drugie, jak pokazały słynne badania Carol Dweck, chwalenie wrodzonych cech, jesteś taki mądry, jest szczególnie ryzykowne. Uczy, że sukces zależy od talentu, a nie od wysiłku. W efekcie, gdy taka osoba napotka trudność, łatwiej się poddaje, bo myśli, widocznie nie jestem wystarczająco mądra. Chwalenie wysiłku, doceniam, jak ciężko nad tym pracowałaś, jest dużo bezpieczniejsze i bardziej motywujące na dłuższą metę. Poza tym często używamy pochwał, by złagodzić krytykę. Wiesz, masz tu parę błędów, ale ogólnie jesteś superuczniem. To niestety rozmywa przekaz, osłabia siłę konstruktywnej informacji. A w skrajnych przypadkach nadmiar pochwał może prowadzić do uzależnienia. Uczeń pracuje tylko po to, by usłyszeć miłe słowo, a nie dla samej nauki. To nie jest dobra motywacja.
Czyli kluczowe jest rozdzielenie. Możemy i powinniśmy doceniać ludzi, budować dobrą atmosferę, ale informacja zwrotna dotycząca nauki powinna być skupiona na zadaniu, procesie lub samoregulacji, a nie na ogólnym chwaleniu osoby.
Dokładnie tak. Budujmy poczucie wartości, akceptację, pozytywne relacje. To jest niezwykle ważne. Ale nie mieszajmy tego z informacją zwrotną, której celem jest wsparcie procesu uczenia się. Ogólna pochwała na poziomie ja po prostu rozcieńcza jej efekt. Trzymajmy się poziomów zadania, procesu i samoregulacji.
Skoro pochwały mogą szkodzić, a błędy są wręcz pożądane, to wracamy do drugiego pytania z początku. Dlaczego błędy nie są porażką, a szansą?
Błędy sygnalizują tę lukę między tym, co wiemy, a tym, co chcemy wiedzieć. Tworzą takie napięcie, które jest motorem do nauki. Jak pisał filozof William James, powinniśmy podchodzić do nich z pewną beztroską, a nie rozpaczą.
To oznacza, że niesamowicie ważna jest atmosfera. W klasie, w zespole, w domu. Musi być bezpiecznie, tak żeby przyznanie się do błędu, do niewiedzy nie wiązało się ze wstydem, ze strachem przed oceną, przed wyśmianiem.
Tak, bezpieczeństwo psychologiczne jest kluczowe. Co więcej, niektóre badania sugerują, że celowe stwarzanie sytuacji, w których można popełnić błąd w bezpiecznych warunkach i uczenie, jak sobie z nim radzić, może prowadzić do lepszych wyników niż unikanie błędów za wszelką cenę. To jednak wymaga dużej dojrzałości i umiejętności samoregulacji.
Przypomina mi się ta słynna reklama z Michaelem Jordanem.
Mówił coś w stylu: spudłowałem ponad 30 tysięcy rzutów, przegrałem prawie 300 meczy, ponosiłem porażkę za porażką i właśnie dlatego odniosłem sukces. To chyba idealnie pasuje.
Dokładnie. Ta zasada dotyczy nie tylko sportowców. Odnosi się do uczniów, studentów, ale też nauczycieli, menedżerów, całych organizacji. Potrzebujemy kultury, w której analizuje się to, co nie działa, ale nie po to, by znaleźć winnych, tylko by zrozumieć przyczyny i poprawić procesy. Ale co równie ważne, trzeba analizować także sukcesy, dlaczego coś się udało, żeby uniknąć pułapki samozadowolenia, świadomie powtarzać dobre praktyki. Pytajmy dlaczego, nie tylko przy porażce.
Przejdźmy do praktyki. Jak efektywnie używać informacji zwrotnej? Czy liczy się ilość, im więcej, tym lepiej?
Okazuje się, że sama częstotliwość nie jest najważniejsza. Kluczowe jest to, by informacja była w punkt, dostarczona w odpowiednim momencie, dopasowana do potrzeb konkretnej osoby i etapu, na którym jest. Musi być użyteczna tu i teraz, by zrobić kolejny krok.
To ciekawe, że nauczyciele często uważają swoją informację zwrotną za bardzo pomocną, szczegółową, a uczniowie odbierają ją zupełnie inaczej, jako zbyt ogólną albo nieprzydatną. Skąd ta różnica?
To częsty problem potwierdzony badaniami. Wynika z różnych perspektyw oczekiwań. Dodatkowo, jak pokazały obserwacje w klasach, ogromna część ustnej informacji zwrotnej, jaką uczniowie dostają na co dzień, pochodzi od rówieśników. I niestety ta informacja często jest nieprecyzyjna albo po prostu błędna.
To pokazuje, jak ważne jest świadome zarządzanie tym procesem. A co z rodzajem informacji? Mówiliśmy o poziomach. Jest też ten ciekawy podział na feedback potwierdzający i korygujący. O co tu chodzi?
Informacja korygująca, czyli taka, która wskazuje na błąd w rozumowaniu, na sprzeczność z dotychczasową wiedzą, bywa bardziej skuteczna niż tylko potwierdzanie tego, co już wiemy, zwłaszcza gdy dotyczy błędnych interpretacji. Korygowanie błędów daje silniejszy impuls do przemyślenia, do zmiany. Oczywiście, jeśli ktoś nie ma żadnego pojęcia, to potrzebuje najpierw instrukcji, a nie tylko korekty. Ale przy częściowym rozumieniu wychwycanie błędu jest bardzo cenne.
Warto też spojrzeć na ocenianie, na przykład testy, sprawdziany, jako formę informacji zwrotnej, ale skierowaną głównie do nauczyciela, prawda? Do wykładowcy.
Tak, to jest sedno tak zwanego oceniania kształtującego. Zamiast traktować wyniki testów tylko jako końcową notę dla ucznia, powinniśmy je widzieć jako bezcenne źródło informacji dla siebie. Co uczniowie zrozumieli dobrze, gdzie są luki, które metody nauczania zadziałały, a które trzeba zmienić, jakim grupom studentów potrzebne jest dodatkowe wsparcie. To pozwala dostosowywać nauczanie na bieżąco i to przynosi ogromne korzyści w tempie uczenia się.
Jak jeszcze można wspierać efektywny odbiór informacji zwrotnej? Wspomniałaś o wskazówkach, takim rusztowaniu. Co to takiego?
Tak, wskazówki, podpowiedzi, pytania pomocnicze, schematy, początki zdań działają jak takie tymczasowe rusztowanie. Stąd angielska nazwa scaffolding. Pomagają zorganizować myślenie, sugerują strategię, ułatwiają przejście przez trudny etap. Ważne jest, by były dopasowane do potrzeb i by wiedzieć, kiedy je stopniowo wycofywać, żeby nie uzależniać od nich, a promować samodzielność.
Co z tą informacją zwrotną od rówieśników? Skoro jest jej tak dużo i często jest błędna, to może lepiej jej unikać?
Są modele, które pokazują, że po odpowiednim treningu jakość feedbacku rówieśniczego znacząco wzrasta, a uczniowie zaczynają doceniać tą formę wymiany, widzą w niej wartość.
Wygląda też na to, że preferencje odbiorców mają znaczenie. Czego oczekują uczniowie czy studenci od feedbacku? Co lubią, a czego nie?
Generalnie wolą informację, która jest zorientowana na przyszłość. Co mogę zrobić lepiej następnym razem? Chcą, by była konkretna, odnosiła się do jasnych kryteriów.
I konstruktywna. Źle odbierane są uwagi zbyt ogólne, bezosobowe, niejasne. Warto też pamiętać o potencjalnych różnicach kulturowych, wiesz. W niektórych kulturach preferowany jest bardziej bezpośredni feedback, w innych bardziej zawoalowany.
I na koniec te psychologiczne bariery w odbiorze. To chyba dotyczy nas wszystkich, nie tylko w edukacji, w pracy, w życiu prywatnym. Zdecydowanie. Wszyscy mamy tendencję do filtrowania informacji zwrotnej. Łatwiej przyjmujemy to, co jest zgodne z naszym obrazem siebie, co potwierdza nasze przekonania, co jest pozytywne. Negatywny feedback często analizujemy bardziej krytycznie, szukamy usprawiedliwień. To są naturalne mechanizmy obronne, ale sprawiają, że udzielenie i odebranie skutecznej informacji zwrotnej jest prawdziwą sztuką.
Podsumowując naszą dzisiejszą dogłębną analizę, informacja zwrotna to potężne narzędzie, ale wymaga finezji. Jej skuteczność zależy od jasnych celów, od skupienia na zadaniu, procesie lub samoregulacji, a nie na osobie.
Ważny jest też ten zwrot uwagi nie tylko na to, jak udzielać feedbacku, ale jak go odbierać i wykorzystywać. Dotyczy to i uczniów, i studentów, i nas samych, nauczycieli, wykładowców. Dla nas wyniki i obserwacje powinny być informacją zwrotną do ulepszania własnej pracy. Pomocne mogą być konkretne wskazówki, jak te proponowane przez Valerie Schutt, koncentracja na zadaniu, szczegółowość, ale bez przeładowania informacją, jasność, obiektywizm, promowanie uczenia się, a nie tylko wyników. Pamiętajmy też o warunkach Sadlera. Feedback działa, gdy jest potrzebny, akceptowany i możliwy do wykorzystania.
Hetty wspominał o prostym pytaniu, które zadawał swoim synom przy kolacji. Jaką informację zwrotną otrzymałeś dzisiaj? Może to dobry sposób, by na co dzień ćwiczyć uważność na ten aspekt uczenia się. Przecież feedback towarzyszy nam nieustannie.
Skoro tak łatwo filtrujemy informacje zwrotne, zwłaszcza te trudne, to jak możemy konstruować feedback dla siebie i dla innych, który będzie na tyle trafny i przekonujący, by aktywnie kwestionować nasze potencjalnie błędne przekonania o własnym działaniu, ale jednocześnie nie odbierze nam motywacji do dalszego wysiłku i rozwoju? To chyba jedno z największych wyzwań w tej sztuce informacji zwrotnej.
Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że ta rozmowa o informacji zwrotnej okaże się inspirująca i, co ważniejsze, przydatna w praktyce.
Zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków, w których będziemy zgłębiać inne fascynujące tematy związane z nauką, rozwojem i efektywnym działaniem.